A tutaj w pobliżu są wszędzie dzikie psy. Można pogłaskać. Bardzo spokojny jest. Chyba wyczuwają. Tutaj kolejny piesek dziki. One wszystkie są na wolności. W pierwszy dzień zatrzymaliśmy się w miejscowości Tinghir, na południe od Atlasu Wysokiego. Więc dzisiaj spędzam noc w tym właśnie hotelu. Zobaczcie sami, to jest taki single, znaczy double, ale dwa łóżka są, bo nie mieli po prostu singla, bo przeważnie ludzie przyjeżdżają yy, we dwoje albo w większej, większej grupie. No tego ręcznika nie będę używał. To są jakieś tutaj plany, plamy, ale całe szczęście mam swój. Zobaczcie, jak wygląda tutaj yy, łazienka. Całkiem przyzwoicie. Ubikacja, kranik jest. Szczerze mówiąc lepiej niż yy, w, w Marrakeszu, w tym host-, yy, hotelu, w którym ostatnio zostałem, wam pokazywałem. I tutaj jest całkiem przyjemnie. Zobaczcie sami.
It's only like five minute walk.
Oh, so you see something if you see for five minutes?
Nawet jest właśnie tutaj ten basenik, o którym wam wspominałem. A ja? Tam są takie dywaniki. O, chłopak sobie właśnie pali szyszę, sziszę. Tutaj można sobie usiąść, popływać. No basen nie ma dużo metrów, ale nie wiem, może być może dziesięć metrów długości, ale zawsze coś. Temperatura jest w tym mieście dwadzieścia siedem stopni. Więc całkiem spoko to wygląda. Trochę byłem przerażony, jaką drogą jechaliśmy do tego miejsca, żeby się dostać. No po prostu droga w ogóle nie miała asfaltu, asfaltu. Cały czas jakieś pagórki, górki. Jechał chyba z dziesięć albo piętnaście kilometrów na godzinę. Ale jest całkiem fajnie. Można poczuć tutaj marokański klimat. Wracam. Nawet kotki są. Nawet kotki.
You wanna go? I who else you wanna go?
Uh, about the dinner?
I wanna go if someone
Hmm?
You...
go.
Uh, I will go. I just need to
Yeah, okay.
Yeah?
change my shoes and then we can go.
Yeah, okay, yeah, yeah, okay, yeah, okay. Yeah, yeah, we'll go.
Oh, so, uh, yeah, why not?
Yeah.
I can also.
Yeah.
I can go also, yeah.
Okay, yeah.
Why not? Yeah, but I need a few minutes, yeah?
Uh, uh, okay.
I need a few minutes, yeah?
Yeah, I will wait for you guys here.
Tak wygląda kuchnia. Czy jadalnia.
Wszedłem tutaj do środka. Zobaczcie te ściany, to wszystko. To wygląda jak takie stare apartament, apartamenty. O, dok. Aż się przeraziłem. Nie wiem, ile ten budynek ma lat, ale na pewno jest stary. Zobaczcie, jakie masywne ściany. Teraz to wygląda tak jak zamek. Brother, you want to go up, yeah? <laughs>
Yeah, why not?
But that's too much. It, it doesn't look too safe.
Yeah, it looks like...
It's okay.
<laughs>
We help each other to get out if we're in trouble.
O, są dwie osoby z mojego hotelu, które poszły eksplorować te budynki ze mną, więc...
The second floor. Picture.
Sorry.
We escape.
Zobaczcie wejście.
Everywhere. They're everywhere.
From China?
Yeah, from, from my grandparents from China. So the closest country.
To jest też miejscowość, gdzie bardzo dużo róż rośnie i miejscowi z tych róż robią różnego rodzaju kosmetyki, kremy do twarzy, kremy do, y, kremy do ciała. Dobrze, że tutaj nie ma w ogóle ludzi, ale zajebiście to, to wszystko wygląda, naprawdę. Piękna pogoda, ponad dwadzieścia sześć stopni. Olej arganowy można spożywać. Zauważyłem, że tutaj są trzy rodzaje chyba tego oleju. Chlebek można sobie namoczyć i skosztować. No, sto mililitrów oleju arganowego na masaż ciała. Najlepszy jest do włosów, kosztuje dwieście pięćdziesiąt dirhamów, to mniej więcej sto, sto dwadzieścia złotych, sto dziesięć złotych za sto mililitrów. Olej arganowy spożywczy taki jest wytwarzany z ziaren arganowca i tłoczony na zimno, a następnie filtrowany. Aromat ma jakby jakiegoś orzecha laskowego, choć nie próbowałem, ale wyczytałem i tutaj mi powiedzieli, że smakuje tak jak olej laskowy. No i tak tutaj to wygląda wszystko. Można sobie zakupić, wszystko naturalne. Naturalny olej z owoców. O, tutaj właśnie kobiety mają takie e, maszynkę do mielenia i z tego powstaje olej. Nie chcę, nie chcę zbyt długo nagrywać ze względu na to, że no chyba wydaje mi się, osoby będą się czuły niezbyt komfortowo, ale pokazałem wam tak z grubsza, jak to wygląda. Z nasion arganowych powstaje, powstają kosmetyki. Tak jak już wspomniałem, że wykorzystywane są do oleju, do masażu ciała, do włosów.
I Toubkal to jest najwyższy szczyt Maroka w górach Atlas. Atlas Wysoki ma ponad cztery tysiące, prawie dwieście metrów nad poziomem morza. Więc to jest ponad cztery kilometry nad poziomem morza.